Jesteś menadżerem, dyrektorem, właścicielem hotelu?
Szukasz trzydniowego szkolenia? Mamy coś dla Ciebie!
Mamy coś dla Ciebie.
3 dni, 3 trenerów, Akademia Managera Hotelu to gigantyczna dawka praktycznej wiedzy.
Podczas Akademii omówimy, jak skutecznie zarządzać hotelem. Od rekrutacji pracowników poprzez delegowanie im zadań, ich premiowanie, motywowanie. W kolejnym dniu będą to elementy rachunkowości zarządczej i controllingu, jak również revenue managementu, czyli skutecznego zarządzania dynamicznie cenami usług w hotelu. A na deser
Porozmawiamy o marketingu oraz social mediach. Facebook, Instagram, ale co z TikTokiem? Co z kampaniami? Jak osiągnąć milion wyświetleń na jednym filmiku? Jak z kampanii za 300 zł przynieść ponad 100 tysięcy? To wszystko w drugim dniu.
będziesz wiedział, jak analizować i liczyć kluczowe wskaźniki. Food cost, beverage cost, capacity oraz inne. Gwarantujemy Ci najwyższą jakość szkoleń organizowanych przez Hotele Plus albo zwrot pieniędzy. Zaufało nam już ponad 10 tysięcy uczestników naszych szkoleń.
Kliknij w link lub przycisk.
Zarezerwuj sobie miejsce. Zapraszamy!
Zapraszamy!